Cześć! Z tej strony Krzysztof Miruć. Jest wiele zasad, którymi należy się kierować przy projektowaniu wnętrz. Jedną z nich jest stwierdzenie mniej znaczy więcej. Tym mottem kierowałem się przy projektowaniu tego apartamentu. To minimalistyczne wnętrze wyposażone w ograniczoną ilość mebli i dodatków. Głównym elementem dekoracyjnym są dzieła sztuki. Przed sobą mam projekt mieszkania w minimalistycznym wydaniu. W tym wnętrzu panuje zasada mniej znaczy więcej. Głównym elementem dekoracyjnym są cieniutkie czarne linie. To one tworzą graficzny charakter. Zobaczcie, według tej zasady zaprojektowałem ścianę medialną. Na ścianie mamy wiszący telewizor, po lewej stronie jest wnęka z kominkiem, a po prawej cieniutkie czarne półki. Te same półki pojawiają się oczywiście w holu wejściowym i w przedpokoju. W salonie głównym elementem dekoracyjnym są dzieła sztuki. Nad kanapą wisi obraz, a w przejściu do jadalni mamy dwa postumenty, na których stoją rzeźby. Same ściany są tłem dla dzieł sztuki i oczywiście dla mebli. Zależało mi na tym, żeby wnętrze było surowe, powściągliwe, z graficznym charakterem. Tak jak powiedziałem, bawię się czarną, cienką linią. Wybrałem do tego wnętrza dwa modele skrzydeł drzwiowych. E, są proste, eleganckie i posiadają czarny element dekoracyjny. Jaki? Zaraz Wam pokażę. Elementy graficzne pojawiają się w dodatkach, w tekstyliach, w meblach. Mogą się również pojawić w skrzydłach drzwiowych. Stoję właśnie przed takim oto skrzydłem. Model Silia. Zobaczcie, czarno-białe zestawienie, bardzo eleganckie i bardzo mocno kontrastowe. Ja osobiście uwielbiam takie zestawienie. Skrzydło drzwiowe pokryte jest laminatem akrylowym wykończonym na wysoki połysk. Taki sam laminat akrylowy jest na opaskach i ościeżnicach, tylko w wersji czarnej. Proste skrzydło i sama grafika, gra tego płaskiego skrzydła i e, czarnych ościeżnic robi fajny rysunek i nadaje wnętrzu charakter. Samo skrzydło posiada trzy rodzaje wykończenia krawędzi. Zobaczcie, to również jest element graficzny. Mamy ukryte zawiasy i zamki magnetyczne. To jest standard. Błyszcząco, elegancko, ale bardzo, bardzo prosto i graficznie. To pierwszy model, jaki przygotowałem dla Was, a drugi, drugi również jest graficzny i ma dodatkowy, ciekawy jeden element dekoracyjny. Moja druga propozycja to model Claro. Skrzydło drzwiowe pokryte jest białym lakierem wykończonym na wysoki połysk. Sama krawędź skrzydła drzwiowego jest matowa i czarna. To element graficzny.
Głównym elementem dekoracyjnym tego skrzydła drzwiowego jest to oto przeszklenie. Zobaczcie, wertykalne, wykończone czernią, bardzo ładne, nowoczesne, proste i eleganckie. To skrzydło jest kompozycją błyszczących płaszczyzn i czarnych elementów dekoracyjnych. Te same zestawienia pojawiają się w tekstyliach i w meblach i łącznie z tymi skrzydłami drzwiowymi stworzą we wnętrzu harmonijną całość. Dlatego decyduję się na ten model. Jest bardziej graficzny i bardziej będzie pasował do mojego projektu. Jeśli podobał Ci się ten film, naciśnij lubię to. A jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, zapraszam do subskrypcji naszego kanału.